W Lidlu zdajemy sobie sprawę, że sukces firmy to nie tylko zyski. Dlatego naszą strategię zrównoważonego rozwoju realizujemy w czterech obszarach. Pierwszy – zasoby i rolnictwo. Drugi – przetwarzanie i łańcuch dostaw. Trzeci – procesy Lidl Polska. Czwarty – klienci i społeczeństwo. Wspieramy odpowiedzialne rolnictwo. Tworzymy polityki zakupowe, w których zwracamy uwagę na kwestie ochrony środowiska. Podjęliśmy wyzwanie zmniejszenia ilości plastiku w opakowaniach marek własnych. Zmniejszamy też ilość odpadów. Odzyskujemy makulaturę i inne materiały, które nadają się do ponownego wykorzystania. Lidl Polska to przede wszystkim ludzie, którym oferujemy dobre warunki pracy i bogaty pakiet świadczeń. Promujemy też równość wynagrodzeń, przyznając nagrodę Lidl Fair Pay. Wspieramy dobre nawyki żywieniowe i świadome wybory konsumenckie Polaków. Współpracujemy z organizacjami społecznymi, które realizują ważne dla nas cele. Więcej o tym, czego już dokonaliśmy i co planujemy, przeczytasz w naszym raporcie. Znajdziesz go tutaj.